W ostatni weekend na katowickim rynku zorganizowano piknik na pożegnanie lata 2020. W ramach wydarzenia organizator przygotował wiele atrakcji dla dzieci i dorosłych, a także pojawiły się stoiska z piwami rzemieślniczymi z całej Polski.
Mamy gry dla dzieci, gry wielkoformatowe, plenerowe, mamy karuzelę, mamy kolejkę elektryczną i to jest jakby dla ducha, do zabawy. Natomiast dla ciała mamy browary rzemieślnicze z regionu i z różnych stron Polski. Przyjechało do nas wielu piwowarów, serwują różnorodne piwa, różne gatunki. Mimo tego, że stoisk jest tylko 10, tych piw z różnych przedsiębiorstw jest dużo więcej, bo mamy też multitapy katowickie, które serwują różne gatunki, różne rodzaje. Naprawdę warto spróbować.
Mamy dzisiaj 8 piw na nalewakach. Nowość, którą dzisiaj tutaj prezentujemy, to jest kwas z sokiem z rabarbaru, więc piwko jest kwaśno-kwaśne. Na upalną pogodę idealne, niestety pogody takiej nie mamy, więc mamy jeszcze pozostałe 7 piwek do wyboru. Czeska desitka, pilsner, pszenica, pszenica z sokiem z brzoskwini, do wyboru, do koloru. Ktoś woli ciemne piwo, które jest gorzkie jak na przykład Guinness, a inny woli pszenicę, która jest banan z goździkiem, lekko słodkawa, więc to już ludzie pytają, ale każdy lubi coś innego.
Koniec 2017 roku, wtedy zaczęliśmy. No i do tej pory sukcesywnie coraz więcej piw w portfolio. Od klasycznego częstochowskiego, czyli jasne pełne, przez różne wygibasy typu kwas akumulatora, czyli pulpa z limonki zarzucona pulpą z Ekwadoru. Pulpa naprawdę kwaśna, soczysta, tak jak powinno być. Przez lawendę, która nie zbierana jest pod Opolem, bo tam ma taką zaprzyjaźnioną plantację. Po diesla, który jest ciemnym stoutem, także no, co kto lubi.
Już 3 września na rynku startuje jarmark z okazji 155. urodzin miasta Katowice. Planowo potrwa do 16 września. Zapraszamy!